Cześć! Dzień dobry o poranku. Tak jak zapowiadałam, dziś ciasteczko losujemy i od razu przechodzę do rzeczy, nie przedłużam. Otóż gotowe, słoiczek i zaraz zobaczymy, co my tu mamy. O, coś wypadło. Wypadło i to, i to jestem w stanie przechwycić. Więc co na dziś? No, nadzieja, wbrew ogólnemu znaczeniu, jest równoważna z rezygnacją, a żyć to znaczy nie rezygnować. To jest, ym, pamiętam zdanie, które wynotowałam z jednych z warsztatów, ym, właśnie dotyczącym nadziei, że mówi się potocznie, że mam nadzieję, tymczasem jest to w kontekście języka i energetyki, które niesie to słowo nadzieja, w coś, czymś zupełnie przeciwnym niż chcemy tym wyrazić, bowiem nadzieja jest równoznaczna z po prostu poddaniem się i pozostaje tylko, tylko nadzieja. Tymczasem bardzo szybko po tym, jak to wynotowałam z warsztatów, gdzieś mi to zostało, to, to właśnie znalazłam podobne zdanie w jakimś, nie wiem, czy w jakiejś książce, czy gdzieś, nie, nie, nie pamiętam, ale wiem, że byłam zaskoczona, że tak jak o ile nigdy wcześniej o ten, w ten sposób nie myślałam o nadziei, tak potem bardzo szybko gdzieś w przestrzeni mi się pojawił właśnie też ten motyw. Czyli tutaj z punktu widzenia energetyki jest taka sugestia, żeby w ogóle słowa nadzieja nie używać. Po prostu zastanówcie się same też, poczujcie to słowo, jak one dla Was, co ono niesie, jaką informację. Co, co czujesz, kiedy mówisz, że mam nadzieję? To jest oddanie tak naprawdę mocy nie wiadomo czemu. Tymczasem tu chodzi o to, że nie jesteś w stanie kontrolować w stu procentach wszystkiego na tej zasadzie, żeby wszystko było po twojej myśli, bo myśli i twój pomysł, obraz, do którego dążysz, to jest kreacja twojego umysłu. I, i to jest pewne siłowanie się z przestrzenią, to jest nadawanie jej kierunku. Natomiast chodzi o to, że sednem jest poczucie stabilności wewnętrznej, tego, że ty wiesz, jaki masz kierunek, ty wiesz, na czym ci zależy i wiesz, na czym ci zależy w kontekście uczuciowym, a nie stricte, że to musi być zrealizowane przez tam mm, jakiś przedmiot, dokładnie ten przedmiot. Tylko ty wiesz, jak ty chcesz doświadczać, czego ty, mm, co ty chcesz czuć.
I, i po prostu podążanie w tym kierunku, robienie na logikę tego, co uważasz, że jest do zrobienia, ja to nazywam robisz swoje, natomiast w tej wewnętrznej takiej, takiej neutralności, czyli tak naprawdę bycia tu i teraz, na zasadzie jestem w przestrzeni, to jest moja przestrzeń, ona jest dobra, ponieważ ona jest moją pochodną. I, i w takim razie, skoro coś wchodzi do przestrzeni, to ja z tym gram i to z tym gram życzliwie, ponieważ to jest część mnie, to musi być w jakiś sposób na ten moment ze mną skorelowane, jakoś ze mną rezonuje. I w tym, w tym momencie mm, płyniesz y, krok po kroku, metr po metrze, mm, minuta po minucie i godzina po godzinie, dzień po dniu, mm, suniesz w zgodzie ze sobą, przy okazji rejestrując, co się wydarza i, i obserwując swoje uczucia i okazuje się, że przestrzeń dostarcza ci tego, czego chcesz, tylko ty wcześniej myślałaś inaczej o tym, czego chcesz. Czyli ty opisywałaś to, jakąś, miałaś jakiś, jakąś, jakiś obraz, a tymczasem, kiedy jesteś uważna, nagle się orientujesz, że faktycznie w zasadzie to się dzieje, jedynie to przyjęło inną formę niż, niż myślałaś na początku. I to jest, to jest, to, to daje dużo do myślenia, bo wtedy okazuje się, że faktycznie um, ugniatasz tę plastyczność przestrzeni swoimi wizjami, tym, co, tym, do czego dążysz i tym, na czym się skupiasz. Tylko że często ci to umyka, no bo jesteś zafiksowana na jakimś obrazie, który sądziłaś, że, że właśnie do niego dążysz. Tymczasem to już jest w przestrzeni, tylko że jest pod inną postacią. Rozejrzyj się. Zastanów się, czy, czy nie jest już to, co, co siejesz po prostu. Czyli naprawdę to, co siejemy, war- najprościej rozpoznać po tym, co mamy. Co widzisz. I tutaj uruchom więcej zmysłów. Co tak naprawdę yy, dostrzegasz, bo bardzo możliwe, że wiele właśnie się nie widzi, bo się jest skupionym na swoich jakichś działaniach i na swoich obrazach, do których się dąży. Czyli nie, nie ma, nie musimy mieć nadziei. To nie jest ten etap, żeby mieć nadzieję. My po prostu mm, mamy wewnętrzną swobodę, mamy ten wewnętrzny luz i zaufanie do siebie. Masz siebie, masz swoją naturę i, i masz kierunek, w którym podążasz, ale robisz to tu i teraz, czyli tak jak w aucie jest tylko dwa metry przed tobą i możesz z Katowic dojechać do Gdańska, tylko mając oświetlone dwa metry przed autem. Ty po prostu jesteś tu i teraz. Nie myślimy za daleko. Wizja jest potrzebna do jakiegoś kierunku, do tego, żeby wyselekcjonować zadania, a potem by na przykład widzieć, co wchodzi w naszą przestrzeń, jak to bardzo sprzyja realizacji tej wizji i się tym cieszyć, bo w gruncie rzeczy im wyższy poziom świadomości i tak naprawdę im większa spójność ze sobą, czyli im większa akceptacja siebie, swojej natury na różnych poziomach, a to się objawia tym, że jesteś bardzo zgodna z tym, co się dzieje teraz. Nie mówisz, że ty miałaś być gdzie indziej, że twoje życie powinno wyglądać in-, inaczej. Nie, twoje tu i teraz to jest twoje, twoje to, co, o co ci chodziło. To, to wtedy widzisz, jaka to jest moc i to się dzieje alchemia.
Wtedy, bo wtedy faktycznie mm, twoja myśl jest sprawcza i trzeba bardzo pilnować tego, o czym myślisz, ponieważ te myśli się materializują i to szybciej niż się wydaje. No to na dzień dobry, jak zapowiedziałam, zróbmy małe skupienie myśli. Ja sobie usiądę nieco wygodniej. Cześć, cześć. <laughs> Miło mi. Dobra, to tak, tu odsłonię, odsłonię mikrofon, żeby było słychać. Przyjmij wygodną pozycję i zamknij oczy. Weź głęboki wdech i wydech. Rozluźnij się. Obserwuj, jak twoja klatka piersiowa unosi się i opada. Połóż swoją dłoń na sercu. Nawiąż kontakt fizyczny ze swoim centrum, ze swoim sercem. Skup się na tym dotyku, skup się na tym połączeniu, które w tym momencie odczuwasz. Tylko tyle potrzeba, aby wrócić do siebie. Tylko tyle potrzeba, aby zaakceptować tu i teraz, aby uszanować tu i teraz i by przy wsparciu własnej energii, podniesionych wibracjach iść dalej, muskać przestrzeń swoimi zmysłami, swoim dotykiem, swoim uśmiechem, swoim spojrzeniem dalej. To jest takie proste. Kiedykolwiek czujesz popłoch, kiedykolwiek czujesz że coś cię zagarnia. Wystarczy usiąść na moment, zamknąć oczy, przyłożyć rękę do serca i doświadczyć tego, co czujesz, spotkać się z tym, nazwać to, uszanować tę energię, bo to jest twoja energia, ty to czujesz, to jest część ciebie. W momencie, kiedy ty oświetlasz to swoją uwagę, swoją uwagą, to rozpływa się. Przestajesz stawiać opór i uruchamiasz przepływ. Podnosisz swoją wibrację, podnosisz swój poziom energii. Naturalnie zaczynasz działać w zgodzie ze sobą. To, co zrobisz, to jest właśnie bycie w zgodzie ze sobą. Najprawdopodobniej, jeżeli tak nie sądziłaś do tej pory, to tylko dlatego, że miałaś jakiś obraz dotyczący tego, co to znaczy być w zgodzie ze sobą. Jakiś kierunek, którego ciągle na przykład nie realizowałaś albo sporadycznie. Tymczasem to, co robisz już teraz w różnych sytuacjach, to jest twoje bycie w zgodzie ze sobą. Po prostu na tym etapie to jest twoje. Przyjmij to jako twoje sto procent na tu i teraz. I w tym poczuciu wewnętrznej harmonii, w zgodzie ze swoim sercem, w zgodzie na swoje uczucia. Otwórz teraz powoli oczy, uśmiechnij się do siebie i zrób to, co masz do zrobienia. Tylko tyle. To jest takie proste, nie musimy szukać za daleko. Tu, teraz jest odpowiedź. Akceptacja. Pisałam dzisiaj posta rano, wrzuciłam go na fanpage'a z wnioskami właśnie po wczorajszym artykule na temat akceptacji siebie. I między innymi dzisiaj to, co mówiłam, miało wpływ, w sensie to dzisiaj w medytacji miało w, to, co napisałam rano, miało dzisiaj wpływ na, na tą medytację, ponieważ w zasadzie uświadomiły mi komentarze, które otrzymałam wczoraj po publikacji artykułu, że, że mamy obrazy w głowie, do których dążymy. Ja też miałam taki obraz. W zasadzie zastanawiałam się, kiedy zacznę żyć, bo na coś podświadomie cały czas czekałam, cały czas był nie ten moment, cały czas do czegoś dążyłam, spieszyłam się, cały czas coś miałam do zrobienia, coś do odhaczenia. Tymczasem, gdy już pewne rzeczy odhaczałam, tym, kolej-, tym pojawiały się kolejne i w zasadzie to była taka niekończąca się historia. I tak w pewnym momencie, jak się ocknęłam, minęło kilka lat i mówię, rany, ale to już kilka lat, to hello!
O co tu chodzi? Coś tu, coś tu nie gra. I, i przebudzenie naprawdę jest przebudzeniem, powiem Wam, że to jest takie, tak nagle patrzysz i mówię, wow, gdzie ja byłam w ogóle? <laughs> Bo to jest w chmurze, ja to nazywam chmurą. Ty jesteś tu, ty prawdziwa, ty spójna i ty jesteś już teraz taka. Nie na, za dużo się naczytałyśmy różnych, może jakichś, nie wiem, nabrałyśmy jakichś obrazów do tego, jak powinno to wyglądać i w ogóle dążymy do czegoś, co, co jest daleko. Tymczasem to jest tu i teraz. Tu. <laughs> Masz, twoja, twoja natura na tu i teraz wygląda tak, jak tu i teraz. I tyle. Ona jest zmienna, różnorodna. Ona co, co chwila się będzie zmieniała. I po prostu ty w tym płyń. I ta chmura, to jest właśnie ten, ta, to powiedzmy, że jest ta chmura. Ona jest masą różnych obrazów. A tu jest rzeczywistość, która jest plastyczna, która jest neutralna. I ty przefiltrujesz, ty oddziałujesz na tą przestrzeń neutralną przez ten, przez te filtry, przez te obrazy. I one później, jak ty myślisz, że to jest tyle trudu, bo ta wizja jest taka daleka, tak odległa od tego, co jest teraz, no to ci życie więcej jeszcze tego trudu produkuje. Wczoraj rozmawiałam ze znajomą, akurat też tak się wdzwoniła i ona mówi, że walczy. No mówię, no właśnie, no jak walczysz, jak masz sobie chęć walki, no to ci życie podsyła coraz więcej sytuacji do walki. Jak będziesz czyściła, to będziesz miała coraz więcej do czyszczenia. Dziewczyny, to jest tu i teraz i jedyne, co trzeba zrobić, to po prostu to wytrenować. I się nie zrażać, tu nie ma wyścigów. Tu się z nikim nie ścigasz, ani ze sobą. Tu po prostu działasz dla siebie, bierzesz siebie. Twój pojazd, pojazd bogini, taki oto dzisiaj. Nic już nie musisz więcej robić. W sensie, żeby to też nie zabrzmiało, bo ja się buntowałam tym stwierdzeniem, jak mam nic więcej nie robić, kiedy na przykład chcę schudnąć albo jędrnić nogi. To jak mam nic więcej nie robić. Samo się z powietrza nie weźmie, nie? Tylko że akceptacja to nie jest rezygnacja. Ty masz w tym poczuciu, taka tu jestem, takie mam właśnie nogi, kuźwa tak, taki mam brzuch. Ty w tym, we frajdzie tego, że masz ten pojazd, taki właśnie. Idziesz sobie na tę siłownię i je ujędrniasz. Bo kochasz siebie, bo wiesz, że, że kurde, jak potem założysz kostium kąpielowy, to będziesz się świetnie czuła. Albo bierzesz suplementy, bo właśnie wiesz, że to jest twój pojazd i po prostu warto uzupełnić nutraceutykami, czy jak to się tam dobrze zwie, taki właśnie swój organizm. Robisz to z miłości do siebie, a nie z lęku przed chorobą.
Tak, zachwyć się sobą. Dziewczyny, będziemy nad tym działać, coś czuję. No. Życzę Wam wspaniałego. To już się dzieje teraz, nawet Wam nie życzę. To jest teraz. Ten, ten, ta wspaniałość się dzieje teraz. Ty muskaj przestrzeń. Bo tylko Ty tak patrzysz. Tylko Ty tak dotykasz. Tylko Ty takie wnioski formułujesz. Tylko Ty masz taką percepcję świata. Na ten moment taką właśnie. Ona Ci się zmieni. Pewnie Ci się wyszlifuje, pewnie Ci się wyczyści. A jak teraz jest trochę przybrudzona, okej. Taka jest teraz. I taką ją bierzesz teraz. Z tym wszystkim, że Ci coś napierdziela, że Ci głowa nadaje, że Ty coś, że Ty masz takie, taką traumę i nie umiesz przepracować, że Ty masz takie nawyki, Ty masz taki konflikt i nic się z tym nie dzieje. Okej, tak, taka jestem, taki mam se konflikt. I sobie robię dalej z tym, co jest. To się dzieje teraz, tu i teraz, dziewczyny. Ściskam Was mocno. Do zobaczenia. Pa!